Co u ciebie słychać? U mnie wszystko dobrze, ale jestem niezwykle zajęty. Mam taki rozkład, że aż po kokardę. Musimy się spotkać, musimy koniecznie. Na pewno się spotkamy, jak tylko ogarnę parę spraw, bo jest ich tak wiele. Zarobiony jestem. Kto z nas nie mówił tego typu czy podobnych rzeczy w swoim życiu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Żyjemy w czasach, które już od dawna mają to do siebie, że standardem stało się szybkie tempo życia. Nie zwalniamy tempa, żeby sprostać wszystkim zadaniom i rolom, jakie życie niesie. Nie zwalniamy tempa, żeby nie uznano nas za leniwych. I tylko od czasu do czasu, może w takim świątecznym okresie, mamy taki malutki przebłysk. A gdyby tak wysiąść z tego pędzącego pociągu codzienności. No, łatwo się mówi, ale jak tu wysiąść? Tyle zobowiązań, tyle rzeczy i ten strach, że jeśli wysiądziemy, coś nas może ominąć, że coś zmarnujemy. I ten strach sprawia, że wydaje nam się, że z tego pędzącego pociągu nie da się wysiąść, nie da się żyć inaczej. Jesteśmy ciągle jeszcze w takim świąteczno-noworocznym, trochę wolniejszym rytmie, ale już dobrze wiemy, że za chwilę, po 6 stycznia, wszystko wróci do normalnego, szalonego tempa. A co jeśli Pan Bóg ma inny plan dla naszego życia? Plan, który może nam przynieść pokój i spełnienie. Kochani, na początku tego nowego roku i na 3 dni przed rozpoczęciem naszych dni postu i modlitwy, które rozpoczynamy w najbliższą środę wieczorem uwielbienia tutaj w naszej sali, chciałbym, żebyśmy wszyscy wspólnie dzisiaj posłuchali słów, jakie Pan Bóg kieruje do nas przez starotestamentowego proroka Aggeusza. Jego księga, chociaż jest jedną z najkrótszych ksiąg Biblii, ma tylko 2 rozdziały, zawiera w sobie niezwykle ważne i praktyczne przesłanie dla nas tu, teraz, dzisiaj. A więc posłuchajmy, rozdział 1. Tak mówi Pan zastępów. Lud ten mówi, że nie przyszedł jeszcze czas, by budować dom Pana.
W związku z tym Pan za pośrednictwem proroka Aggeusza przekazuje takie słowo. Czy dla was samych przyszedł czas, aby mieszkać w domach pięknie wykończonych, podczas gdy ten dom wciąż leży w ruinach? Otóż tak mówi Pan zastępów, rozważcie, jak wam się powodzi. Siejecie wiele, zbieracie mało. Jecie, ale nie dosyta. Pijecie, lecz nie gasicie pragnienia. Odziewacie się, lecz nie jest wam ciepło. Kto zarabia, gromadzi do dziurawego worka. Tak mówi Pan zastępów, zastanówcie się nad swoim postępowaniem. Idźcie zatem w góry, sprowadźcie drewno i budujcie mój dom. Spodoba mi się on i zostanę uwielbiony, mówi Pan. Bo zauważcie, liczyliście na wiele, a jest niewiele. Przynieśliście to do domu i zdmuchnąłem to. Z jakiego powodu? Oświadcza Pan zastępu. Z powodu mojego domu, bo leży w gruzach, a każdy z was zabiega o własny dom. To dlatego niebo wstrzymało swoją rosę nad wami, a ziemia zatrzymała swój plon. Sprowadziłem suszę na ziemię, na góry i na zboże, na moszcz i na oliwę i na wszystko, co wydaje ziemia, na ludzi i na bydło i na wszelki trud rąk. Prorok Aggeusz przemawia w bardzo konkretnym momencie historii Izraela. Oni po 70 latach niewoli w Babilonie wracają do siebie i marzą o tym, żeby odbudować świątynię. I zaczynają z wielkim zapałem, ale szybko pojawiają się trudności. Fundamenty świątyni zostają położone, ale budowa w pewnym momencie zatrzymuje się. Mijają miesiące, potem lata, a ludzie zaczynają mówić, to jeszcze nie jest czas. Nie negują Boga, nie zaprzeczają potrzebie świątyni, po prostu odkładają to wszystko na później. I z biegiem czasu Jerozolima powoli zaczyna systematycznie ożywać. Budują się domy, otwierają się sklepy, rozwija się handel, obsiewane są pola, zbierane są plony. Życie zaczyna wracać do normalności. Izraelici jednak przyzwyczaili się do życia bez świątyni. Fundamenty porosły chwastami i stały się takim niemym przypomnieniem zaniedbania Bożego domu.
Ludzie nauczyli się żyć bez świątyni. I wtedy Pan Bóg postanawia zabrać głos. I mówi, lud ten mówi, nie przyszedł jeszcze czas, by budować dom Pana. Świątynia była centrum oddawania czci Bogu. Świątynia reprezentowała jakby serce i duszę starotestamentowego przymierza Izraela z Bogiem. I choć wiemy, że Bóg jest wszędzie, świątynia była miejscem, gdzie Bóg w szczególny sposób przebywał na ziemi. I pozostawianie świątyni w ruinie oznaczało zaniedbanie Boga i zaniedbanie oddawania Mu czci. Nie przyszedł jeszcze czas, by budować dom Pana. To stwierdzenie wydaje się brzmieć rozsądnie, nawet dojrzale. Nie ma w nim buntu, nie ma jakiegoś bluźnierstwa. Jest tylko przesunięcie w czasie. Odwlekanie stało się sposobem usprawiedliwiania się. Ludzie przekonywali samych siebie i nawet udało im się przekonać, że Pan Bóg to wszystko zrozumie. Zamierzali odbudować dom Boży, ale ciągle to odkładali. I gdyby ich zapytać, prawdopodobnie powiedzieliby: jesteśmy za odbudową świątyni. Odbudowa świątyni to wspaniała sprawa, ale Pan Bóg chce, żebyśmy najpierw zadbali o siebie, o nasze rodziny. Czasy są trudne, trzeba pracować. Musimy się jeszcze pomodlić. Kiedy się odbudujemy, ale jeszcze nie teraz. Taka postawa, taki grzech zaniechania czy zaniedbania jest szczególnie niebezpieczny, bo on nie krzyczy, on szepcze. On nie odciąga od Boga gwałtownie, ale powoli. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu, rok po roku. Nie przyszedł jeszcze czas, by budować dom Pana. Tak sobie myślę, że to może być takie starotestamentowe ujęcie tego, co my, współcześni ludzie, mówimy i często myślimy w kwestii Boga. A my mówimy te słowa, które brzmią: nie mam czasu. Nie mam czasu. Kto ma dzisiaj czas? Nawet dzieci go nie mają, bo ich kalendarz jest przepełniony aktywnościami. Nie mają go też emeryci. Wprawdzie nie chodzą do pracy, ale życie jakoś nie chce zwolnić.
Jeden ze współczesnych pisarzy chrześcijańskich napisał słowa, że dramatem współczesnego chrześcijaństwa jest to, że większość z nas jest zbyt zajęta, by naśladować Jezusa. Bardzo ciekawe słowa. Większość z nas jest zbyt zajęta, by naśladować Jezusa. Ilość zadań, zobowiązań, jakie życie niesie, jakie sami sobie narzucamy, tempo, jakie jest potrzebne, żeby temu zdołać, sprawiają, że chociaż tego tak bardzo nie chcemy, Pan Bóg ląduje na marginesie naszego życia. I okazuje się, że w chrześcijaństwie nie chodzi jedynie o wiarę w Boga, studiowanie Biblii, chodzenie na nabożeństwa czy działanie w Kościele. Ale w chrześcijaństwie chodzi o coś znacznie więcej, o naśladowanie Chrystusa w Jego sposobie i stylu życia. Zwróćmy uwagę, że kiedy czytamy Ewangelię, nigdy nie widzimy tego, by Jezus się gdzieś spieszył. Ja wiem, ktoś powie, to było 2000 lat temu, świat był inny, inne czasy. To wszystko prawda. Ale z drugiej strony, czy Jezus nie miał do wykonania najważniejszego zadania, najbardziej skomplikowanego zadania w historii całego świata? I On nas wzywa, byśmy Go naśladowali. Pytanie, czy znajdziemy na to czas, żeby Go naśladować, czy ciągle będziemy to odkładać? Na kiedyś, na później. Czy odważymy się wysiąść z tego pociągu, który pędzi donikąd? Jeden z najbardziej znanych psychologów i psychiatrów XX wieku, Carl Gustav Jung, napisał kiedyś, że pośpiech nie jest od diabła, pośpiech jest diabłem. Czy uda nam się zwolnić? Wiecie, zadaję to pytanie przede wszystkim sobie, bo od lat zmagam się z tym tematem. Bo nie wiem jak wy, ja tak bardzo lubię, kiedy w życiu dużo się dzieje. Lubię, kiedy w kościele tak dużo się dzieje. Lubię chrześcijańskie eventy. Lubię to całe zamieszanie i pośpiech z tym związany. To mi daje poczucie, że nie marnuję czasu, że dobrze spełniam swoją rolę. To mi daje poczucie sprawczości. Lubię to całe zamieszanie, chociaż co chwilę łapię się na tym, że robienie rzeczy dla Boga to nie jest to samo, co naśladowanie Chrystusa.
Kto z nas odważy się wysiąść z tego pędzącego donikąd pociągu, pośpiechu, nadmiaru działań, zobowiązań, obowiązków, aktywności? W związku z tym Pan za pośrednictwem proroka Aggeusza przekazuje takie słowo. Czy dla was samych przyszedł czas, aby mieszkać w domach pięknie wykończonych, podczas gdy ten dom wciąż leży w ruinach? Domy Izraelitów były zadbane, obłożone, tak jak nasza nowa szatnia, pięknym drewnem. Komfortowe, stabilne, każda belka na swoim miejscu, każda ściana dopracowana, a świątynia była w tym czasie w ruinie. I to zestawienie, które Pan Bóg robi, jest celowe. Bóg chce pokazać ten kontrast między tym, co robimy dla siebie, a tym, co robimy dla Niego. Bóg stosuje ten kontrast, żeby pokazać nam w ten sposób, że zawsze mamy czas na to, co jest dla nas ważne. Chociaż tak często tłumaczymy siebie, że od nas tak wiele nie zależy, że tego wszystkiego jest tak dużo, że brakuje sił i czasu, to w tym samym czasie jesteśmy w stanie znaleźć przestrzeń na to, co jest ważne, to, co lubimy, to, co cenimy. I Pan Bóg, stosując ten kontrast, chce nam powiedzieć, że to nie czas jest problemem. Zawsze jesteśmy w stanie znaleźć usprawiedliwienie, kiedy nie chcemy być posłuszni Bogu. Zawsze znajdziemy racjonalne uzasadnienie, żeby czegoś nie robić. To nie jest odpowiedni czas. Mam domowe obowiązki. Moja kariera się rozwija. W tym roku mam maturę. Muszę się na tym skupić. Moje dzieci mnie potrzebują. Chcę im zapewnić właściwy start w życiu. Kiedy się w pracy uspokoi, wtedy coś zrobię. Kiedy skończę studia, wreszcie będę miał czas. I często z tym usprawiedliwianiem wiąże się takie egoistyczne nastawienie, które przenika wszystko. I Aggeusz właśnie zwraca na to uwagę, że ich domy są gotowe, piękne, komfortowe, ale świątynia praktycznie nie istnieje. Nie ma nic złego w posiadaniu ładnego domu. I to, co robi Aggeusz, to nie jest atak na bogactwo, ani na domy.
To jest pokazanie, że złe jest posiadanie pięknego domu, gdy dom Boży leży w ruinie. Złe jest wydawanie wszystkich pieniędzy na własne potrzeby, ignorując w tym czasie Boże sprawy. Złe jest poświęcanie swojego czasu, najlepszych godzin i talentów na własne cele, podczas gdy Boże sprawy są zaniedbane. Bóg chce nam powiedzieć, że to nie czas jest problemem, ale problemem są niewłaściwie ustawione priorytety. Temat stary jak świat, wręcz banalny. Najważniejsze, by to, co najważniejsze było w życiu najważniejsze. Cytujemy to z uśmiechem, ale tak łatwo jest zejść z Bożej drogi i podążać własną. To jakby wręcz naturalny tryb naszego życia. I jeśli nie nauczymy się zwalniać, ciągle będziemy żyć dla siebie. Jeśli nie nauczymy się zwalniać, skłonności naszego serca zawsze będą ciągnąć nas w stronę egoizmu. Otóż teraz tak mówi Pan zastępów. Rozważcie, jak wam się powodzi. Siejecie wiele, zbieracie mało. Jecie, ale nie dosyta. Pijecie, lecz nie gasicie pragnienia. Odziewacie się, lecz nie jest wam ciepło. Kto zarabia, gromadzi do dziurawego worka. Aggeusz przedstawia życie pełne wysiłku i starań, ale jednocześnie pozbawione owocu. Praca nie przynosi satysfakcji. Jedzenie nie daje nasycenia. Ubranie nie daje ciepła. Pieniądze nie dają bezpieczeństwa. W starożytności worek był takim symbolem zabezpieczenia. Przechowywał plony, tworzył zapas na przyszłość. Dziurawy worek oznacza nieustanną stratę. Oto paradoks niespełnionego życia. Pracujemy więcej niż poprzednie pokolenia. Mamy więcej rzeczy niż poprzednie pokolenia, a jednak mamy mniej pokoju i zadowolenia niż poprzednie pokolenia. I takie życie można porównać do próby napełniania wodą dziurawego naczynia. Możesz lać godzinami, a to naczynie wciąż pozostaje puste. Nie dlatego, że wody jest za mało, ale dlatego, że naczynie jest uszkodzone. Kiedy Pan Bóg przestaje być centrum, nasze życie jakby traciło szczelność. To, co najważniejsze z tego życia, ucieka.
I dalej jakby Pan Bóg powtarza tą myśl, mówiąc do Aggeusza i do Izraelitów i też do nas. Liczyliście na wiele, a jest niewiele. Przynieśliście to do domu i zdmuchnąłem to. Z jakiego powodu, oświadcza Pan zastępów? Z powodu mojego domu, bo leży w gruzach, a każdy z was zabiega o własny dom. To dlatego niebo wstrzymało swoją rosę nad wami, a ziemia zatrzymała swój plon. Sprowadziłem suszę na ziemię, na góry i na zboże, na moszcz i na oliwę i na wszystko, co wydaje ziemia, na ludzi i na bydło i na wszelki trud rąk. Izraelitom też trudno się było zatrzymać, żeby zrozumieć, że Bóg chce im coś ważnego powiedzieć. Aggeusz woła do nich: hej, słuchajcie, to Bóg kontroluje deszcz i zbiory i On wstrzymuje swoje błogosławieństwo, bo wasze priorytety są niewłaściwe. Postawcie Jego dom na pierwszym miejscu, a On wam pobłogosławi. Podobnie jest z nami. To Bóg kontroluje naszą pracę, karierę, nasze zdrowie, naszą przyszłość, przyszłość naszych dzieci i losy świata. I Jezus to już dokładnie powiedział, mówiąc te znane słowa: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. I Bóg w ten sposób nie mówi: przestańcie pracować, nie zajmujcie się codziennością, ale mówi: wracajcie do właściwego porządku życia, ponieważ moje błogosławieństwo, mówi Bóg, przychodzi przez posłuszeństwo. Jeśli tego błogosławieństwa chcemy doświadczać, potrzebujemy postawić Boga na tym właściwym pierwszym miejscu naszego życia. Tak mówi Pan zastępów. Zastanówcie się nad swoim postępowaniem. W tym pierwszym rozdziale jakby dwukrotnie Bóg przez Aggeusza wzywa do takiego zastanowienia się nad swoim postępowaniem, nad taką refleksją. I jeśli my chcemy naśladować Chrystusa każdego dnia, potrzebujemy uczyć się takiego podejścia i oceny swojego życia. Takiej autorefleksji nad tym, jak spędzamy czas, jak traktujemy innych, jak wykorzystujemy swoje pieniądze, jak i talenty, jakimi ludźmi się otaczamy, jakie cele sobie stawiamy i dokąd zmierzamy. Potrzebujemy tej umiejętności stawiania sobie pytań, czy Bóg nadal jest pierwszy, czy może coś lub ktoś inny zajął Jego miejsce. I co dzisiaj jest moją świątynią, którą buduję? Mój dom, moja kariera, mój komfort, social media, a może moje własne ego.
Brak codziennej autorefleksji, czy codziennej korekty. Przypomina trochę pilota samolotu, który jakby powoli, w nieznaczny sposób zbacza z kursu, ale nie dokonuje zmian tego kursu. I efekt jest taki, że po jakimś czasie samolot zbacza setki kilometrów od wyznaczonego kursu. To, co zaniedbane przynosi dzisiaj, przynosi konsekwencje jutro. Dlatego tak ważne, byśmy się uczyli w naszym życiu zwolnić, żeby robić przestrzeń dla Boga. Dla Niego, dla Jego Słowa, dla Jego Ducha, dla innych wierzących, żeby w ten sposób korekta, której potrzebujemy, była obecna w naszym życiu. Idźcie zatem w góry, sprowadźcie drewno i budujcie mój dom. Spodoba mi się on i zostanę uwielbiony, mówi Pan. W życiu jest czas na mówienie i czas na działanie. Czas na rozważanie i czas na wykonanie. I ci, którzy stawiają najważniejsze sprawy na pierwszym miejscu, czynią to, co właściwe. Wtedy dla Żydów w Jerozolimie oznaczało to ściągnięcie drzew i drewna, żeby przystąpić do odbudowania domu Bożego. Dlaczego świątynia miała być budowana? Po to, aby Bóg był uwielbiony. I gdy Bóg nie jest na pierwszym miejscu w naszym życiu, Jego chwała jest nam wtedy obojętna. Ale kiedy jest na pierwszym miejscu, bez względu na to, na jakim etapie życia się znajdujemy, wtedy dążymy do tego, by to wszystko, co mówimy, myślimy, robimy, kim jesteśmy, wskazywało na Niego i oddawało Mu cześć. W nowym roku akademickim na pierwsze zajęcia z zarządzania profesor, który je prowadził, przyszedł na zajęcia z dużym szklanym naczyniem. Postawił to naczynie, tak by wszyscy mogli je widzieć, a potem bez słowa zaczął wkładać wielkie kawałki skał wielkości dłoni człowieka. I kiedy naczynie było wypełnione skałami, profesor zapytał, czy to naczynie jest pełne? I wszyscy odpowiedzieli chórem, tak, jest pełne. Jesteście pewni? Zapytał profesor. Wziął garść małych kamieni, które wpadły pomiędzy wolne przestrzenie, między dużymi skałami. I znowu powtórzył pytanie, czy to naczynie jest pełne?
Studenci byli troszeczkę zdezorientowani, ciągle nie wiedzieli, jaki związek jest tego doświadczenia z tematem zarządzania, ale ktoś nieśmiało powiedział, prawdopodobnie nie. Dobra odpowiedź, powiedział profesor i wsypał do naczynia worek piasku, który znalazł wolne przestrzenie w naczyniu. Czy to naczynie jest pełne? Zadał po raz kolejny pytanie. Studenci trochę bardziej pewnie odpowiedzieli, nie, nie jest pełne. Dobrze, odpowiedział profesor i wlał do naczynia wiadro wody. A potem padło pytanie, jaki jest wniosek z tego doświadczenia? I znowu cisza na sali. Więc jeden z bystrych studentów powiedział, to doświadczenie dowodzi tego, że nawet jeśli masz mocno zajęty rozkład zajęć, to jeśli się mocno postarasz, to uda ci się znaleźć czas, żeby jeszcze coś do tego rozkładu dodać. A profesor powiedział, nie, zła odpowiedź. To doświadczenie dowodzi, że jeśli nie zaczniesz od układania tych dużych skał na początku, nigdy nie zmieścisz do naczynia tego, co się teraz w nim znajduje. Nasze dni postu i modlitwy, które, kochani, rozpoczynamy za 3 dni, środowy wieczór tutaj, to jest jeden ze sposobów, aby się wspólnie uczyć tego, jak zwolnić i układać życie w sposób bardziej, który podoba się Bogu. Wiecie, jeśli zaczniemy zwalniać, to szybko odkryjemy, że do tego słoju życia nie da się zmieścić tego wszystkiego, co oferuje świat i życie wokół nas. Po prostu nie da się wszystkiego zmieścić. Z czegoś trzeba będzie zrezygnować. Nie da się zdobyć całego świata i w tym samym czasie naśladować Chrystusa. Nie da się pogodzić tempa życia i tego, co świat ma dla nas, z tym, co Bóg przygotował dla ciebie i dla mnie i z tym, co Bóg chce w tym świecie, w Kościele, w codzienności zrobić przez ciebie i przeze mnie. Nie da się tego pomieścić. Po prostu z pewnych rzeczy trzeba świadomie rezygnować, żeby dać tą przestrzeń i pierwszeństwo Bogu. Rezygnowanie zawsze jest trudne. A czasem nawet wydaje się nam ograniczające. A jednak gdy Bóg przestaje być na marginesie i wraca na pierwsze miejsce naszego życia, wtedy to, co było puste i niespełnione, zaczyna nabierać sensu, mocy i Bożego pokoju. Powstańmy do modlitwy.